Serwus, to będzie dobry wszystkim bardzo gorąco i bardzo serdecznie. Ja jestem Milki, a to kolejny odcinek z Palionowa na moim kanale. Słuchajcie, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Eee, tak. <laughs> Tak, kolejny odcinek, jak codziennie o godzinie osiemnastej trzydzieści, mam nadzieję, że pamiętacie. I ja jestem ciekawa, czy pamiętacie, o której godzinie na drugim kanale wrzucam odcinki, także w komentarzu wszyscy piszecie, o której godzinie wrzucam, słuchajcie, odcinki na kanale Milky Plus. Jeżeli ktoś zgadnie, no to ja mu przypinam serduszko, jeżeli nie, no to sorry memory, słuchajcie, no ale no nie ma takiej opcji, także słuchajcie, zapraszam was na ten drugi kanał, codziennie są filmy z Amonga, także słuchajcie, wbijajcie, a my w dzisiejszym odcinku musimy zająć się ważnymi sprawami, ponieważ jest źle, jest coraz gorzej, ja wam to zaraz pokażę, ale zanim wam to... A, co? Co tam gadasz? A, dobra, dobra, sorry, zapomniałam, słuchajcie, zapomniałam. Łapki w górę. Zostawcie koniecznie łapkę w górę, ponieważ jeżeli zostawicie łapkę w górę, to słuchajcie, święta będą super. Także koniecznie łapkujcie, subskrybujcie, jeżeli tego jeszcze nie robicie. A my, słuchajcie, już możemy zaczynać sobie powoli odcinek, więc tak, ja muszę się ubrać, tylko że ja widzę, że ja nie mam spodni, słuchajcie, ja nie mam gaci i tutaj jest, jest malutki problem, baby problem mamy, ponieważ nie mamy spodni, także może sobie zrobimy te spodnie na wszelki wypadek, ponieważ jakby nie ze złota, Milki, co ty robisz w ogóle, kobieto? Dobra, my musimy, słuchajcie, burżuazja musi być, słuchajcie, normalne, robimy gacie, okej, dobra, that's cool, może być. I słuchajcie, czy my coś jeszcze potrzebujemy? Chyba, słuchajcie, nie potrzebujemy, ponieważ musimy się oczywiście wybrać do tej dziury, a w ogóle mam do, dzisiaj tyle rzeczy wam do pokazania, że to jest w ogóle niemożliwe, słuchajcie, także ja nawet nie wiem, od czego zacząć, ale chyba zacznę od tego, że się prześpimy, także słuchajcie, lecimy spać, ponieważ jest rzecz, która muszę, którą wam muszę pokazać, ona jest totalnie... Wow, no, no zobaczycie, słuchajcie, zobaczycie po prostu. Także lecimy, no i w trakcie jakby naszego iścia, yy, to ja wam opowiem o czymś, w sensie opowiem, może nie opowiem, ale poproszę was o coś, ponieważ słuchajcie, mamy już siedemdziesiąt tysięcy na TikToku, rozumiecie to? To jest taka liczba, ja nie wiem, słuchajcie, ja nawet nie wiem, ile to jest, to jest naprawdę bardzo dużo, także słuchajcie, siedemdziesiąt tysięcy już mamy, mamy czterdzieści sześć tysięcy, czterdzieści sześć i pół tysiąca na Instagramie obserwujących, także no, nie, ma, nie mamy dużo czasu, mamy, słuchajcie, trzy tygodnie chyba do zakończenia roku dwa tysiące dwudziestego, także słuchajcie, proszę was bardzo, ale to bardzo serdecznie o to, abyście zaobserwowali, abyście polecali swoim znajomym, ponieważ naprawdę strasznie bym chciała bić te sto tysięcy na TikToku, szczególnie sto tysięcy na TikToku oraz pięćdziesiąt tysięcy na Instagramie, także naprawdę byłoby mi mega miło. W opisie macie wszystko, słuchajcie, napisane i w sensie w każdym mój socialmedia, także wbijajcie i jeżeli chcecie również, słuchajcie, dostać na przykład prezent fajny na święta, to możecie go kupić ze strony milkyshop kropka ticketers kropka com, ponieważ tam są fajne bluzy, koszulki, case'y i inne rzeczy, także słuchajcie, zapraszam was bardzo serdecznie i jeżeli chcecie sobie coś kupić, no to słuchajcie, wbijajcie do opisu, tam jest link i możecie tam, wiecie, świętemu Mikołajowi, dzieciątkowi albo czy tam gwiazdorowi, nie wiem, kto wam przynosi prezenty, mi przynosi aniołek i dzieciątko, także no możecie napisać w liście, słuchajcie, do nich, że chcecie na przykład coś z Milky Ware'a. Ja bym chciała na przykład, ja bym bardzo chciała, także no. E, ale dobra, słuchajcie, już y, pominijmy te pozytywne szczegóły, ponieważ to, to, jest, to są same pozytywy. A teraz zobaczymy, słuchajcie, negatywy, bo są jakby dwie negatywne rzeczy dzisiejszego odcinka, naprawdę, ja was przepraszam, ale... Ale muszę, słuchajcie, ale wiecie co, zanim jeszcze przejdziemy do tych negatywów, to powiem wam o jednym pozytywie. Dzisiaj u mnie na Śląsku, ponieważ mieszkam na Śląsku, spadł śnieg i to tak dosyć sporo tego śniegu, słuchajcie, jaram się tym, ponieważ cały czas pada. E, jedyne, co mnie troszeczkę martwi, to to, że zaraz będę musiała jechać samochodem i pierwszy raz będę jechać w sumie w śniegu, także jakby nie było jutro odcinka, to...
To wiecie czemu. Ale słuchajcie, mam nadzieję, że to się nie stanie. Coco Jumbo i do przodu, jak to mówią, słuchajcie, będzie dobrze. Ważne jest to, że jest śnieg i będziemy mogli, słuchajcie, zaraz ulepić sobie bałwana, także ulepimy to, słuchajcie, ulepimy bałwana. Szkoda, że na Palionowie nie spadł śnieg. W ogóle pozdro, jest zima, słuchajcie, gadam o śniegu, a chodzę sobie na pustyni. No jakby spoko opcja, ale słuchajcie, jesteśmy już blisko, jesteśmy już blisko. Zauważcie, zauważcie, co tutaj się do jasnej, ciasnej wydarzyło. Patrzcie, patrzcie, patrzcie na to. Widzicie to? Widzicie to? Czy wy to zaobserwujecie? Ja jestem totalnie w szoku, że tutaj takie rzeczy się dzieją. Ponieważ teraz to już jest totalnie giga wielkie. Eee, I słuchajcie, to coś tak czuję, że może być koniec. A tam jest diament. Ej, dobra, schodzimy tam, słuchajcie, bo tam jest diament. Dobra, wiecie co, jakby korzystając z tej okazji, to zejdziemy tam, ale musimy być tym razem naprawdę strasznie ostrożni, dlatego że słuchajcie, tu jest, są same problemy, tu są naprawdę duże problemy. Jeżeli spadniemy stąd, to stracimy wszystko. Nie wiem, czy to jest może jakiś teleport, słuchajcie, jeszcze, kurde, się okaże, także lepiej na takie rzeczy, że tak powiem, uważaj. Dobra, tam chyba przeżyjemy to. Dobra, przeżyliśmy, okej, okej, okej. Tutaj też to przeżyjemy. Dobra, jest, słuchajcie. Działamy, okej. Teraz tak, gdzie jest ten diament? On był gdzieś tutaj chyba, co nie? Tam jest jeszcze taki blok, zobaczcie. I on jest kana fajny. Ja bym go chciała, słuchajcie, ja nie mogę. Budowanie się nad przepaścią to jest zdecydowanie nie ta rzecz, którą bym chciała robić w tym momencie. Ale jakby chciałabym, słuchajcie, go zebrać. Dobra, co to jest za blok? To jest to samo, co wcześniej, ale nie zapomniałam poczytać komentarzy o tym. I nie wiem za bardzo, co to jest. Vibranium, kurde, nie mam pojęcia, słuchajcie, bladego, do czego to służy, więc możecie mi pisać raz jeszcze. Sorki, że wcześniej jakby zapomniałam po prostu o tym. I ja już nie pamiętam, kurde, gdzie był ten diaks. Tu był gdzieś diament. Diamencie, ja bym chciała go zdobyć, bo jakby u mnie jest tak troszeczkę kana... Kana przykrość, jeżeli chodzi o diamenty. Mamy, nie wiem, może osiem diamentów, także jest to, no niezbyt, słuchajcie, powalająca liczba. Przydałoby się zrobić jakiegoś live'a, kurde, może świątecznego, gdzie pójdziemy, słuchajcie, nazbierać sobie diamenty. Chociaż ja nie wiem, czy to ma jakikolwiek sens, skoro i tak je za niedługo stracimy. O nie, czy to jest ten blok? To jest ten radiacyjny blok? To jest chyba on. Czekajcie, zbierzmy to, dajmy na dół. Chyba spadł mi w przepaść. Okej, to się już nie dowiemy nigdy, czy to był ten blok. Yy, never mind, słuchajcie, never mind. Wiecie co, ja gdzieś zgubiłam tego diamenta. O, jak się wystraszyłam! Dobra, tu jest ten diament. Uranium, kurde, naprawdę, wystraszyłam się totalnie. Dobra, mamy jednego diamenta, jakby nie jest to, nie, nie jest to jakiś szał ciała, ale zawsze coś, okej? Ten jeden diament to może nam kiedyś życie uratować. Także fajnie, że go mamy, dobra. Kurde, jakie to jest straszne, okej, czyli wiecie co? Ja nie wiem, czy to jest dobry pomysł, aby... Dobra, nie, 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 słuchajcie, ja chcę żyć, ja chcę żyć. To był żart, to był totalny joke. Nie będziemy, słuchajcie, to nie jest odcinek, w którym zbieramy diamenty. To jest odcinek, w którym, słuchajcie, wychodzimy yy, na górę. I chciałam wam tu po prostu tak jak codziennie przyjść tutaj, wiecie, jakby yy, sprawdzamy, czy tutaj wszystko jest tak, jak jest. No i niestety, słuchajcie, nic się nie zmieniło, totalnie nic. Dobra, spróbujemy, słuchajcie, chyba się flakie wybić. Jeżeli umrzemy, to totalny przypał, okej, powiedzmy, że udało nam się w miarę, słuchajcie, tutaj coś osiągnąć. Dobra, czekajcie, wejdziemy sobie tędy, tędy i chyba już myślę, że możemy się wydostać stąd. I teraz, słuchajcie, ważniejsza rzecz, bo jest jeszcze jedna ważna rzecz, którą muszę wam pokazać. Ona jest bardzo ważna, słuchajcie, ona jest... No ja nie wytrzymam. Ona jest, słuchajcie, totalnie, no kurde, totalnie giga ważna. I jakby ja to odkryłam ostatnio przypadkiem.
I teraz chciałabym, żebyście wy to po prostu też widzieli, także słuchajcie, lecimy w tamtą stronę, e, w sensie jakby do biblioteki, dawno tam nie byłam i chciałam, bo jakby szukałam odpowiedzi i stwierdziłam, że tam zejdę, no i wiecie, jak się przygotowałam, tutaj kilof i w ogóle, bo jakby tam wszystko było zaklejone obsydianem, ale okazało się, że tam, słuchajcie, obsydianu już nie ma, więc tam chyba przy-, poszli chłopacy, tak mi się wydaje, czekajcie, bo ja nie wiem, w którą ja mam stronę iść, bo teraz ja totalnie nie wiem, gdzie jest dom, chyba tam, słuchajcie, dobra, wiecie co, chyba tam, bo teraz jak już to jest wszystko tak rozwalone, tak, tu jest ta rzeka, także słuchajcie, to tędy musimy iść, już myślałam, że to jest też jakaś dziura i słuchajcie, wpadniemy i umrzemy, ale na całe szczęście się okazało, że nie. Także słuchajcie, dobra, nieważne, lecimy, słuchajcie, wracamy sobie, tutaj jest jeszcze jakaś świątynia, ale ona jest pewnie już, słuchajcie, wszystkie rzeczy są później pozabierane, także nawet tam nie wstępujemy, bo to mamy, słuchajcie, ważne rzeczy do zrobienia, mianowicie uratować świat. Ym, jeszcze nie, nie sprawdzałam tego, ale jakby znalazłam, słuchajcie, książkę. Znalazłam książkę, nie czytałam jej totalnie, bo stwierdziłam, że zostawię to na odcinek. Strasznie mnie to ciekawiło, ale postanowiłam, że dobra, to może być coś ciekawego, to może być coś mocnego. Także polecimy tam i po prostu przeczytamy to, słuchajcie, razem, ponieważ ta książka jest zatytułowana chyba Ona. Także ja nie wiem, o co chodzi, mogę się tylko domyślać, ale za bardzo, słuchajcie, nie mam żadnego odniesienia, także ciężko mi cokolwiek, słuchajcie, tutaj jakby wiecie, domyślić się jakkolwiek, co, co to może być ta ona. Także no jakby, nie wiem, jak macie jakieś pomysły, to możecie pisać, ale słuchajcie, my, no ja nie mogę, ten flag jest ogólnie zarąbistą rzeczą, tylko że czasami jest z nim dosyć ciężko, ponieważ nie potrafię tym jakby do końca y, dobrze, do, dobrze go używać. Dobra, słuchajcie, tutaj jest zaraz ta biblioteka. Także tam sobie pójdziemy, mamy cobblestone, mamy wszystko, także powinniśmy się jakoś, słuchajcie, wybudować. Ale tak, idziemy oczywiście tutaj do tej biblioteki, bo tam jest naprawdę rzecz, która może zmienić wszystko. Także słuchajcie, schodzimy tam, jemy sobie, słuchajcie, pork chopa i zaraz spadniemy w dół, także no, dobra, słuchajcie, lecimy, lecimy, lecimy. trzy, dwa, jeden i lecimy w dół. Dobra, słuchajcie, done, słuchajcie, jesteśmy tutaj. I tak, ja bym tego w życiu nie znalazła, ale, o, tu jest jakiś szkielet, czekajcie, my musimy go tutaj, słuchajcie, wyeliminować, ponieważ on mi... Co jest, słuchajcie, szkielet tutaj dostały czegoś, dobra, i tak, patrzcie. Tak sobie tutaj wchodzę, jakby szukam jakichś książek i w ogóle i nagle w pewnym momencie zauważyłam, słuchajcie, tam coś takiego. No i sobie myślę, no pewnie dziura, no ale wchodzę tam, patrzę się, a tutaj jest taka, słuchajcie, taki ukryty pokój. Patrzę się i tu jest książka. Ona i mówię, dobra, muszę nagrać odcinek z tego. I tak, teraz słuchajcie, przeczytamy tą książkę po raz pierwszy. Yy, ona jest zatytułowana, trochę się stresuje. Mam nadzieję, że tam będzie coś napisało, będzie tam napisane cokolwiek, słuchajcie, co robić, czy coś, jakieś wskazówki. Zobaczymy, uwaga, uwaga, więc tak. drugiego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Yy, jest dzisiaj dziesiątego grudnia. dziesiątego grudnia dwa tysiące dwudziestego. Dobra. Dziwne, ale tak. Drogi pamiętniku. Pamiętnik, pamiętnik z przeszłości, to jest ciekawe, okej. To ona. To wszystko była ona. Zniszczyła wszystko. Całe Palionowo jest w gruzach, przyjaciele nie żyją. Nie ma już nic. To był koniec świata, pięknego świata. Wystarczyło... A! Pomocy! No! Radiacja! Uff, Not stonks, słuchajcie, to było not stonks, słuchajcie, to było not stonks, jakby nie przewidziałam tego, że tam jest radiacja, zapomniałam o tym totalnie. A my, czy ja mam buty? Dobra, już myślałam, słuchajcie, bo bez butów bym się tam, byśmy tam raczej się nie dostali, także okej. O nie, tędy, słuchajcie, chyba nie wyjdziemy. No nie, słuchajcie, jakie same problemy tutaj są, nie wierzę w to, że umarłam, słuchajcie, nie wierzę w to. Dobra, musimy szybko tam polecieć, bo jak ta książka zniknie albo coś, to będzie totalny giga przypał, słuchajcie, musimy ją chyba zabrać do siebie, bo to był, mogliśmy tak zrobić, słuchajcie, już na samym początku, a nie, kurde, że my tam zostaliśmy, bo zapomniałam, tam faktycznie jest radiacja, słuchajcie, ja zapomniałam totalnie o tej radiacji. Dobra, słuchajcie, lecimy tutaj szybko i raz jeszcze. Yy, szybka akcja, zdobywamy to, słuchajcie, bo kurde, to muszę doczytać, a nie, że kurde, tutaj takie rzeczy mi się dzieją. Dobra, szybko, słuchajcie, lecimy, lecimy, lecimy. Come on, come on, come on, no ja nie mam czasu, drabinko, go, okej, thanks. Dobra, jesteśmy i gdzie to było, słuchajcie, gdzie to było? To jest jeszcze creeper, tylko żeby to nie wybuchło mi nic. Okej, mamy to, mamy to, szybko, słuchajcie, zbieramy. Mamy najważniejsze chyba rzeczy. Nie mam klatki, nie mam klatki, ale ona jest w sumie... Duszkę. O, w duszki, okruszki! Chyba wybuchnie mi coś. Dobra, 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 bierzemy, słuchajcie, najważniejsze rzeczy. Mamy książkę, mamy książkę. Czekajcie, bo tam jeszcze... Tam są jakieś książki, dobra, to słuchajcie, ja to wszystko pozbieram, bo te książki nie mogą zniknąć, bo one są, słuchajcie, istotne czasami. One nam się mogą przydać, także mam nadzieję, że wszystko pozbieram. Dobra, nie mam klatki, ale już chcecie ją walić, zrobimy sobie nową. I tak, lecimy, słuchajcie, do góry. Tu jest góra, więc teraz musimy sobie, czekajcie, gdzie to jest? Tak, tak, tak. I słuchajcie, musimy się jakoś wybudować, także oczywiście yy, budujemy się tym sposobem. To jest nieistotne, jakby ja już tutaj raczej i tak nie... Ojejku, tego się nie spodziewałam. I tak tutaj nie pójdę. Dobra, to już i tak jesteśmy na górze same, więc spoko. Więc tak, wychodzimy stąd, słuchajcie, czytamy tą książkę i zobaczymy, podejmiemy jakąś decyzję, ponieważ to było, słuchajcie, to ona. Ona zniszczyła całe palionowo. Yy, trochę kana, ka, kana to jest to stresujące, ale okej, dobra, słuchajcie, idziemy tutaj szybciutko do naszego domku, że w ogóle noc się zbliża, także słuchajcie, warto byłoby szybciutko do tego domku przyjść. Dobra, pójdźmy tam, bo tutaj różne rzeczy się dzieją. Na całe szczęście jestem sama na serwerze. Dalej nie mam starego Szczypsona, słuchajcie, nigdzie. Mam nadzieję, że go gdzieś w jakiś sposób znajdę. Wypadałoby przynajmniej. E, więc tak, idziemy tutaj, zdejmijmy sobie, słuchajcie, to, to i wiecie co, ja mam pomysł. Może ja przejdę się do naszego bunkra i tam to, słuchajcie, poczytam. Ja myślę, że to jest najlepsze miejsce, słuchajcie, na poczytanie tego. Także dobra, idziemy tam, otwieramy nasze sekretne przejście, o którym nikt absolutnie nie wie. No dobra, więc Szczypson i Tos, i ten, i Szczypson i Tos, Szczypson i Deyv, ale e, mam nadzieję, że oni sobie zapomnieli jakby o istnieniu, ale nie wiedzą przynajmniej o bunkrze, także słuchajcie, na całe szczęście, dobra, cyk. I teraz tak, oczywiście, siup, siup i teraz musimy to zamknąć, bo tutaj akurat to jest, no, tylko to się tak ciężko zamyka. Okej, dobra, zamknęliśmy, super. Więc teraz, słuchajcie, schodzimy, zaraz sobie poczytamy tą książkę. Ja wiem, że was trzymam w niepewności, ja sama siebie trzymam w niepewności, także słuchajcie, dobra, szybko, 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 go, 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 go. Dobra, słuchajcie, jesteśmy, więc tak, możemy sobie usiąść i poczytać ją, czy nie? Możemy, dobra. Więc tak, od początku. Drogi pamiętniku, to ona, to wszystko była ona, zniszczyła wszystko. Całe palionowo jest w gruzach, przyjaciele nie żyją, nie ma już nic. To był koniec świata, pięknego świata. Wystarczyło mu, mu tylko ją odebrać, ale nikomu się nie udało. Tyle prób na nic, tyle trudu na nic. Wszystko było na nic. Tęsknię za tym, co było i co nigdy nie wróci, już nie wróci. Oddałbym wszystko, aby cofnąć się w czasie i zniszczyć rękawicę, którą ma Deyv.
Czyli teraz już, słuchajcie, wiemy na sto procent, że to wszystko jest wina rękawicy Dave'a. Także słuchajcie, jesteśmy za... To jest totalne zagrożenie. Zdejmijmy te gacie, wyglądam jak w ogóle nie wiem co, ale dobra, słuchajcie, to jest bardzo duże zagrożenie i trzeba, słuchajcie, trzeba zacząć działać. Nie wiem jak, ale musimy mu ją odebrać, bo jeżeli to wszystko się spełni, to co jest w tym pamiętniku. W ogóle jestem ciekawa, kto napisał ten pamiętnik. Może to był Szczypson, ale ja nie wiem, słuchajcie, nie mam pojęcia, ale w każdym razie jest ciężko i trzeba, słuchajcie, jakoś, to, to trzeba coś ogarnąć, słuchajcie. Także trzymajcie, moi mili, kciuki, słuchajcie, mocno trzymajcie za mnie kciuki, żeby się, słuchajcie, udało. Żebyśmy powstrzymali Dave'a, bo w następnym odcinku musimy już podjąć, słuchajcie, jakiś krok. Już nie ma opcji, że, słuchajcie, nic nie robimy, ponieważ musimy, słuchajcie, zacząć działać. Także w następnym odcinku, jutro o godzinie osiemnastej trzydzieści idziemy do Dave'a, porozmawiać z nim. Jakoś to będzie, słuchajcie. Ja kończę ten odcinek. Bijcie na mój drugi kanał. Koniecznie yy, kupujcie rzeczy z mojego sklepu, jeżeli chcecie. Zapraszam do łapki w górę, zostawiania łapki w górę, do pisania komentarzy. Na mój drugi kanał, subskrypcja, komentarz, yy, Instagram, TikTok. Widzimy się już jutro o godzinie osiemnastej trzydzieści, gdzie w końcu, słuchajcie, mam nadzieję, że zrobimy krok w przód i mam nadzieję, że zmienimy bieg historii. Trzymajcie kciuki, widzimy się już jutro. Trzymajcie się, papa, i uważajcie na siebie, proszę, słuchajcie, trzymajcie się ciepło, widzimy się później. Hejka!